Sexy za nim nie goni. Bridget na odwyku od Janusza. Prolog do Janusza DETOX. Bridget nie jest żadną Monalizą, co to siedzi cicho i robi za obrazek w Muzeum Męskich Spojrzeń. Ona jest zdecydowanie bardziej jak Bridget Jones, tylko z Insta. Wkurzona na siebie, że znowu kupiła o jedną mozzarellę za dużo. I wciąż wierząca, że dieta zacznie się w poniedziałek. Bridget jest bardziej ludzka, to właściwie Brygida, Brydzia. Mona to obróbka skrawaniem Bridget na kilku płaszczyznach, ale wróćmy do Brydzi, nie jest najmłodsza, ale wciąż z błyskiem w gałce. Żadne takie, jeszcze o tym nie myśl. Nikomu nie zamierzam oddać jeszcze korony, w tym niskoletnim modelkom też nie. Empatyczna jak cholera. Empatia to jej supermoc i przekleństwo jednocześnie. Widzi ból tam, gdzie inni widzą tylko status online. No i rozrzuca swoją energię, jak sępy roznoszą niedojedzonych gladiatorów po arenie emocji wszystkich dookoła. A Neron i tłuszcza się gapi i se klaszcze. Ale zaraz, zaraz, kim ja właściwie jestem? Przedstawię się należycie, nazywam się Pepsi Eliot, twoja papessa od energetycznego detoksu. Dzisiaj zabieram cię na najbardziej hardkorowy odwyk dwudziestego pierwszego wieku. Nie od alko, nie od cukru, ale od Janusza. W tym filmie dowiesz się, czym jest Janusz DETOX, jak rozpoznać trzy najbardziej zdradliwe fazy tej choroby i jak nie dać się nabrać ani na okruchy, ani na dilerskie próbki. Jeśli potem uśmiechniesz się, może nawet przez łzy, to znaczy, że zaczynasz zdrowieć. Także ten, już wal w dzwona, wbij suba, wiesz co robić i ruszamy z tym koksem. No dobra, Bridget już znamy, a teraz Janusz. Janusz nie ma nic wspólnego z memem o sandałach i skarpetkach. To nie te czasy, nie ta historia. Nawet gdy dostaje kryptonim frytura głęboki tłuszcz. To jest Janusz dwa zero. Trochę drań, trochę narcyz, trochę ironiczny błazen, który potrafi rozśmieszyć. Następnie zniknąć na trzy tygodnie, jakby go porwało U F O. Wygląda zwyczajnie nadzwyczajnie. Ani Adonis, ani kloc. Ale z tą energią. Faceta, który potrafi wejść do knajpy i nagle wszyscy zwracają uwagę. Tego się nie da wyćwiczyć na paczce. To się rodzi w jego przepastnych gałach i w sposobie, w jaki odpala ci papieroska. Jak dżeż faje. Co? Odradzam. I teraz jest istotne pytanie, kto w tym duecie jest bardziej sexy? Oficjalnie Janusz, bo dranie zawsze mają branie. On wie, że ma uśmiech, ciętą ripostę, nonszalancję. Bywa, że fajny tyłek w dżinsach z niskim krokiem. Luz. Ale to Bridget jest mega sexy. A właściwie ma mega potencjał, bo sexy nie musi mieć plus minus satelita dwudziestu pięciu, ani rozmiar X X S ze skarpetkami dużymi lub małymi, to zależy od preferencji. Ale sexy nie może za nikim gonić. Zapytasz, dlaczego ona się na to godzi?
Bo desperacja lasencji to nie fanaberia. To jest efekt uboczny kultury, hormonów, tradycji i dziurawej samooceny. Brytka od lat karmi się narracją, że samotność to choroba, że laska bez faceta to jest jak ziemniak bez masła. Swoją drogą ziemniak jest pyszny bez masła, troszkę soli. Więc kiedy pojawia się Janusz, czyli chodząca elektrownia testosteronu z domieszką cynizmu, ona rzuca się jak ćma na żarówkę. Nie dlatego, że wierzy, że będzie dobrze, ale dlatego, że boi się pustki. Poza tym on się jej po prostu podoba. Zdziwię cię, ale ona jemu też. To dlaczego on tak postępuje? Bo Janusz to narcyz light. Nie chcę z liścia, już tłumaczę. Narcyz light mam na myśli taki codzienny, odchudzony wariant narcyza. Nie tekstbookowy, nie książkowy przypadek z D S M pięć, tylko taka wersja użyteczno-rozrywkowa. D S M pięć to podręcznik diagnostyczno-statystyczny zaburzeń psychicznych, edycja piąta. Na margi to jest taki światowy katalog opracowany przez Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne. Czyli on to nie jest kliniczny potwór, który rozwali ci psychikę w trzy miesiące, ale też to to nie jest całkiem normalne. To to nie jest całkiem normalne. Chłe, chłe. On nie potrzebuje być z Bridget w stu procentach. On potrzebuje dwadzieścia procent jej uwagi, trzydzieści procent jej emocji, którymi też pluje, jak fusami z herbaty, i pięćdziesiąt procent pewności, że nadal działa na laski. On żywi się dostępem, a dostęp kosztuje mniej niż związek. Janusz DETOX. Odsłona pierwsza. Huśtawka. Ich historia trwa już parę lat. To jest roller coaster klasy Energylandia. Zawsze ktoś krzyczy, zawsze ktoś wymiotuje, a mimo to kolejka jest pełna. Czasem razem, czasem osobno, czasem w łóżku, czasem w cichych wojnach na WhatsApp. Bridget wchodzi w to, bo wciąż wierzy, że huśtawka kiedyś się zatrzyma na jej korzyść. Że Janusz wysiądzie, weźmie ją za rękę i nawinie. No dobra, teraz już tylko razem. Esencja. Ale to nigdy się nie wydarzy, bo Janusz nie zatrzymuje huśtawki. Janusz nią steruje. A Bridget nie umie wysiąść, bo adrenalina, dopamina stały się jej narkotykiem. Narko, alko. To jest ich punkt wyjścia. Ona, laska z krwi, kości, mozzarelli, która chciałaby być kochana jak w filmie Hollywood. On, koleś, który myli miłość z możliwością wejścia i wyjścia, kiedy mu się zechce. I w tym właśnie tkwi tragikofarsa. Ona jest sexy, bo desperacko chce. On jest sexy, bo desperacko nie musi. Haczyk. Wyobraź sobie, że budzisz się rano, a twój telefon mruga czerwienią jak choinka z Biedry. siedemnaście wiadomości od niego. Pierwsze, hej, śpisz? Drugi, hej, dlaczego nie odpisujesz? Halo, dlaczego nie odpisujesz? siedemnasta.
No to powodzenia w życiu. Bridget gapi się na ten telefon i czuje się jak pilot, któremu w nocy odcięto skrzydła. Nie tyle jemu, co tego samolotu, którego jest pilotem. To właśnie jest ten moment, w którym zaczyna się detoks, historia. Janusz to nie facet, to system operacyjny. Wchodzi w twoje życie jak wirus, obiecuje update, a w tle pożera baterię, RAM i wszystkie twoje zdjęcia z wakacji. Bridget wie o tym, ale mimo wszystko trzyma go w folderze ulubione. Jak starą piosenkę, której refren w sumie i tak już przestał ją kręcić. Problem z Januszem polega na tym, że on zawsze wraca, dopóki nie pójdzie na zawsze. Wraca wkrótce, gdy ona przestaje go gonić. Niby się żegna, to już koniec, spierdalam wariatko, ale potem jak klasyczny detoks. Najpierw dreszcze, potem pocenie się, a na końcu ta niebezpieczna myśl. A może jeszcze ten jeden raz, może spróbuję jeszcze ten jeden raz. Włoski skąd włoski, to kolagen TiB. Wcześniej nie rosły. Odpadały, szczególnie te rozjaśniane. Jest już naprawdę bardzo dużo. Wszystkie linki pod tymi widłami. Bridget już dostrzega, że ten roller coaster chyba nie jest miłością, tylko biochemią. Dopamina, kortyzol i odrobina serotoniny, jak sfiksowany koktajl. To nie jest romantyzm, to jest uzależnienie. I właśnie na tym polega Janusz DETOX. Nie chodzi o to, żeby go usunąć z kontaktów. Chodzi o to, żeby go odinstalować z układu nerwowego. Zamykanie klamry. Widzisz, Bridget, jeśli ciągle powtarzasz te same pętle z Januszem, twoje życie staje się jak stary serial. Wiesz dokładnie, co wydarzy się w następnym odcinku, ale i tak się gapisz, bo boisz się pustego ekranu. Janusz DETOX to nie jest kara. To twoja wolność od przewidywalnego cierpienia. I właśnie dlatego powinnaś przejść pierwszy rytuał odtruwania. Ćwiczenia dla ciebie. Detoks powiadomień. Przez dwadzieścia cztery godziny odcinasz wszystkie wiadomości. I to w ogóle wyłączasz fonię. Po prostu siedzisz w ciszy. Nie blokuj, nie kasuj. Cisza. Twój układ nerwowy musi poczuć tę ciszę. Dwa. No to nie jestem taka pewna, ale na niektóre działa. Lista krzywd w notesie. No po prostu wypisz z dziesięć sytuacji, w których Janusz cię zranił, bo warto to jednak sobie od czasu do czasu przypomnieć. Szczególnie jak on wraca niby zbity kotek, piesek. Biedny. Biedactwo. Przeczytaj je na głos. Mózg ma tendencję do wybielania sprawców. Trzecie ćwiczenie dla ciebie. Eksperyment ciało versus iluzja. Gdy o nim myślisz, zauważ, w której części ciała czujesz ścisk. Czasami jest to brzuch, nie wiem, czasami jest to pochwa, może być gardło, łzy i oddechami spróbuj to rozluźnić, to, to miejsce w ciele, się wyluzować. No, kochasz siebie, zrób to dla siebie. Wjebujące w szok zakończenie pierwszej odsłony. Bo prawda jest taka, że ten pozornie zajebisty koleś nie istnieje jako osoba. On istnieje jako program w twojej głowie, a program można odinstalować. Ale jeśli ty teraz pomyślałaś, ale ja bez niego nie potrafię, to zatrzymaj się, bo to nie on był źródłem twojej mocy. To ty byłaś baterią, którą on wysysał. Ale fakt, detoks nie jest znowu taki łatwy. Mechanizm okruchów. Janusz DETOX, odsłona druga. Bo właśnie w tym momencie na scenę wchodzi prawie że najgroźniejszy, czyli mechanizm okruchów. Janusz nigdy nie daje całego bochenka. On nie piecze chleba miłości. On sypie okruchy, jak kurze. Tu wiadomość tęsknie, tam lajknie zdjęcie sprzed trzech lat. Innym razem zniknie na trzy tygodnie, żeby wysłać ci gifa z kotkiem. Bridget łapie te okruchy jak gołębie w Krakowie na rynku. Dzieci gonią za gołębiami. Bridget tak łapie te okruchy. Kiedy uzbiera ich pełną garść, to myśli, ale to jest chyba jednak miłość. Nie, Bridget. To karma z McDonald's podana na niby złotej tacy. Okruchy działają, bo karmią twoje uzależnienie, a nie prawdziwą więź. Janusz wie, że pełen bochenek to odpowiedzialność, zobowiązanie i prawdziwe zaangażowanie. Ale to jest dla niego za ciężkie, to nie jest opcja. Więc daję ci tyle, żebyś nie umarła z głodu, ale nigdy się nie najadła. Emocjonalny szok? Największa ironia? Bridget myśli, że to ona walczy o niego. Tymczasem to on walczy o dostęp do jej baterii. Potem go to odpycha. To biedactwo. Musisz o nim pomyśleć, Bridget, nie? Wczuć się w to biedactwo. Empatko absolut. Urodziłaś się. Tak, to ty. Wiadomo, że po moich siedmiodniowych warsztatach. Nie żyjesz już cudzymi dramami. Nie przetaczasz przez swoje serce emocji całego osiedla. Siedem dni domowych warsztatów wystarczy, żebyś przebudziła się z tego letargu. Wróciła do siebie i rozpoczęła obfity taniec zasilany własną mocą. Janusz potrzebuje potwierdzenia, że jego urok dalej działa. S M S tęsknię nie znaczy wróć do mnie. Oznacza sprawdźmy, czy nadal mam władzę nad twoim serotoninowym guzikiem. Teraz wyobraź sobie to inaczej. Gdyby takie fajne dziewczynisko dostało od prawdziwego faceta wiadomość tęsknię, albo tego S P, którego sobie potem wymanifestujesz, nauka przyjdzie potem. A więc taką wiadomość tęsknię o drugiej trzydzieści siedem w nocy. To następnego dnia miałaby śniadanie do łóżka i plan weekendu razem. A u Janusza? Następnego dnia nie ma nawet dzień dobry. Klamra. Okruchy są jak fałszywy detoks. Wydaje ci się, że już nie ciągnie cię do cukru, że jesteś wolna, a potem wpadasz na ciacho i znowu wszystko zaczyna się od nowa. Dlatego Janusz DETOX to nie tylko brak kontaktu, to zrozumienie gry okruchów i podjęcie decyzji, że nie bierzesz w tym udziału w tej grze. Wjebujące w szok zakończenie drugiej odsłony Janusz DETOX. Bo jeśli myślisz, że S M S tęsknię oznacza miłość, to czas na brutalne przebudzenie. Miłość nie budzi cię o drugiej trzydzieści siedem w nocy, żeby sprawdzić, czy nadal jesteś na smyczy. A teraz przed nami trzeci, naprawdę najgroźniejszy etap detoksu. Faza dealerska. Janusz DETOX, odsłona trzecia.
Odsłona trzecia. Kiedy Janusz nagle staje się ideałem, bo to nie jest cud. To jest faza dealerska, czyli darmowe próbki na odwyku. Haczyk. Wyobraź sobie miesiąc ciszy, żadnych nocnych es em esów, zero lajków, zero gifów. Bridget zaczyna powoli odzyskiwać spokój. Oddycha pełną piersią, pije kawcie, this is bio ma się rozumieć. Kawka arabika bezkofeinowa. I pierwszy raz od dawna czuje, widzi, że świat ma kolory, że może być zajebiście, spokojnie. Kolory inne niż szarość januszowego swetra. I nagle bum. Na Messengerze wyskakuje wiadomość, która wygląda jak reklama raju. Bridget, zrozumiałem wszystko, chcę być z tobą, tęsknię. Jesteś dla mnie najważniejsza. Dlatego jak będziemy się uczyć manifestować, będziemy manifestować zwykłe sytuacje, nie te wstrząsające. Bo to jest narko. To jest po prostu mała dawka narkotyku na odwyku. Bridget prawie upuszcza kubek, bo wrócił Janusz. Wrócił idealny Janusz. Historia. To jest właśnie faza dealerska. Każdy narkotyk ma taki moment, że wraca do czyjegoś życia w takiej jakiejś kolorowej, super formie, kiedy po detoksie niewielka ilość tego narkotyku powoduje, że jest zajebiście. To jest takie najbardziej niebezpieczne dla narkomanów. To wygląda jak cud i smakuje jak cud. On rzuca nawet magiczne kocham. Ale prawda jest taka, że to strategia przetrwania z jego strony. Poczuł, że traci dostęp do twojej energii, że przestałaś go gonić i serwuje ci promkę on inclusive. Kolacja, kwiaty, wiadomości pełne czułości, to jednak potrafi to robić. To jest jego metoda na reset systemu. On wie, że jeśli wrócisz, cykl zacznie się od nowa. Emocjonalny szok? Ona w tej fazie zapomina o wszystkich notatkach, o krzywdach emocjonalnych, o płaczu, o nocnych es em esach, które ją wybudzają, wykańczają, bo faza dealerska jest jak instagramowy filtr. Wygładza każdy ból, każdy zgrzyt, każdy nieprzespany poranek, noc. Ale to oczywiście nie jest miłość, to jest chemia desperacji. To jest moment, kiedy Janusz nie walczy o miłość, tylko o dostęp do własnej baterii, do jej baterii. I kiedy już podładuje się jej energią, jej ciepłem, jej no mocą, wyssie wszystko, to wówczas hollywoodzki filtr zniknie, a ona zostanie z kacem emocjonalnym większym niż po ciepłym winie w plastikowym kubku. Klamra.
Dlatego najgroźniejszy etap detoksu to nie cisza, nie okruchy, ale właśnie ta iluzja ideału. Bo to nie jest Janusz odmieniony, to jest Janusz na sterydach lęku przed utratą kontroli. Ćwiczenie dla Bridget. Mantra odtruwająca. Powiedz głośno. To nie jest miłość, to jest promocja. Powtarzaj, aż twój mózg zacznie uznawać to za fakt, podświadomość, ciało. Tak, uprzedzam twoje pytanie, Bridget. Teoretycznie istnieje szansa, że Janusz naprawdę zrozumiał, że cię kocha. Że tak, gdy ty przestałaś go gonić, nie? To on to zrozumiał. Ale to jest szansa mniejsza niż ta, że Biedra wprowadzi sushi Michelin do lodówek. Już to widzę. Dlaczego? Bo prawdziwa przemiana to nie jest boom, że chyba cię kocham, bo uciekasz. Prawdziwa przemiana wymaga czasu, zrozumienia, zderzenia ze sobą, a nie samego lęku przed stratą. Dobra. Lęku przed stratą. Ty tracisz zainteresowanie. No więc taka przemiana wymaga czasu, zaangażowania, jakiegoś zrozumienia, poczucia, takiej prawdy wewnętrznej, a nie, że dopiero jak tracisz zainteresowanie, no to już będziemy teraz gonić zajączka. To jest panika odciętego pasożyta, który nagle czuje, że nie ma już dostępu do prądu. Bo jeśli ktoś potrzebuje twojego odejścia, żeby zrozumieć, że cię kocha, to nie miłość. To jest strach przed rachunkiem za prąd, który do tej pory ty płaciłaś. Potem i tak zostaniesz porzucona. Ach, panie, panowie, ach, panie, panowie, czemu ciepła nie ma w was? Co było, to było, minęło jak miłość, prześniło, prześniło i nie wróci drugi raz. Ach, panie, panowie, ach, panie, panowie. Dobra, to skończymy już tutaj. W tym wnętrzu. No trudno, wytrzymamy. Potem tak zostajesz porzucona. Wjebujące w szok zakończenie trzeciej i ostatniej odsłony dzisiejszego filmu Janusz DETOX. Bo prawda jest taka, prawdziwa miłość nie musi brać sterydów. Jeśli ktoś nagle staje się ideałem tylko wtedy, gdy zaczynasz odchodzić, to nie jest miłość. To jest transakcja energetyczna. I teraz najważniejsze pytanie. Czy chcesz być czyjąś miłością, czy czyimś źródłem prądu? Tyle. Tu byłaś. Zostaw ślad węglowy. Muszka C C, homofon, bij suba, walnij w dzwonka. Widzimy się wkrótce. Love you.